Najmana? Czy w przeszłości kiedykolwiek się widzieliście gdzieś na żywo? Mieliście jakikolwiek
Posłałeś go na S O R.
A pierdol się idź do tego frajera z razem to kurwa co to tam kurwa.
Odpowiedz mi, nie ma tu nic wspólnego, czy Kasjusz chciał walki w boksie, czy w M M A, bo podpisałeś na boks i wyszedłeś w boksie. Dlaczego chełpiłeś się, że posłałeś go na S O R? Odpowiedz.
Ty debilu skończony, niczym się kurwa takim nie chełpiłem, to jest po pierwsze, a po drugie, ta pizda nie wzięła, jest taką samą pizdą jak ty i nie wzięła walki w M M A. Rozumiesz? W pełnej formule. Nie wzięła tej walki. Wiesz dlaczego nie wzięła?
Marcin Najman teraz ogłosił, że ma intelekt gołębia.
Bo jest takim samym osrańcem jak ty.
Marcin Najman ogłosił wszedł wobec, że ma intelekt gołębia. Otóż Marcin Najman się umówił na M M A, potem ma pretensje, że walczył, że walczył w boksie, czyli jak gołąb w, w szachach. Nasra, nasra na, na szachownicę, potem rozpier, rozpieprzy wszystkie figury i ogłosi, że wygrał, że wygrał partię, partię szachów.
Gołąb to ci co najwyżej może na ten pusty łeb, kurwa.
No Marcin Najman to jest, to jest gołąb sportu.
Gołąb, gołąb. Słuchaj, ty kurwa debilu. Gołąb to ci może na ten twój pusty łeb co najwyżej nasrać, kurwa, i to jest wszystko w temacie.
No ale, ale frajerzyna Marcin Najman nie odpowiada na pytanie.
Rozumiesz to?
O po pierwsze, jeżeli twierdzisz, że nie nagrałeś takiego filmiku, to ja ci taki filmik prześlę.
Kurwa, półgłówku skończony.
Jest taki filmik, gdzie chwalisz się do swoich fanów, że ja to zacytuję.
Nie, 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 niczym się takim nie chwaliłem, ty kurwa debilu.
Zacytuję. Ale ty, ty jesteś teraz, masz teraz logikę tego karakana, który nie zapomniał, że na live'ie się przypucował do, do
Ty.